Dzisiaj o cenach bitcoina i kryptowalut. Panie i panowie, to jest wideo, które powinienem był zrobić dawno temu, naprawdę. W każdym razie robię to teraz, porozmawiajmy o bitcoinie. A jeśli subskrybujesz kanał, widziałeś, że kilka dni temu, w ciągu ostatnich kilku dni opublikowałem wiele filmów z wyraźnie niedźwiedzim tonem, prawda? W rzeczywistości wziąłem siedemdziesiąt pięć procent w sumie w ciągu ostatnich dwóch lat, a ostatni raz kilka dni temu z zysków na mojej długoterminowej transakcji Bitcoin, którą otworzyłem na dnie rynku niedźwiedzia w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i brałem zyski po drodze aż do teraz. A moje całkowite zyski wynoszą już szesnaście milionów dolarów amerykańskich. Dosłownie zostawiłem dziesięć milionów dolarów amerykańskich w tej transakcji. Zrealizowałem więc prawie siedemdziesiąt procent zysków. Ludzie pytają, Chris, czy jesteś nastawiony niedźwiedzio? Cóż, tak i nie. Posłuchajcie mnie. Chcę porozmawiać o pewnej szokującej prognozie, którą powinienem był już dawno temu zrobić. Przejdźmy od razu do rzeczy. Ostatnie kilka dni było dość pesymistyczne, więc chcę, e, przedstawić Wam tę jedną perspektywę, tę jedną szokującą perspektywę, której może się nie spodziewaliście. Oglądajcie do końca i przejdźmy do tego. A tak przy okazji, nie wiem, czy to widzieliście. Em, e, właściwie przeprowadziłem eksperyment, eksperyment, w którym zjadłem tysiąc osiemset jajek, tysiąc osiemset jajek. Link do tego filmu na YouTubie jest w przypiętym komentarzu poniżej. Chcę, żebyś go obejrzał. Naprawdę warto go obejrzeć, to mogę Ci powiedzieć, to tylko kilka minut obejrzyj. Ach, przypięty komentarz. A teraz przejdźmy od razu do Bitcoina, powodu, dla którego tu jesteś. I jest dobry powód, dla którego nagrywam ten film, jadąc tutaj przez Dubaj. Podczas gdy jestem tutaj na Palmie, widzisz te wszystkie domy i szczerze mówiąc byłem kierowcą taksówki do dwa tysiące siedemnastego roku, jak wiesz, prawda? Przez cztery lata jeździłem taksówką w weekendy. Szczerze, nawet tutaj w Dubaju, mieszkając na Palmie w willi, wciąż czuję się jak kierowca taksówki. Naprawdę, moi sąsiedzi mają większy dom. Wystarczy, że przejdę pięć metrów dalej, a kolejna osoba ma większy dom. Jest kolejna większa willa, kolejna większa willa. I, i to jest po prostu niesamowite widzieć, ile pieniędzy jest na świecie. A potem jest kolejna Palma, potem są inne obszary, potem jest Abu Zabi, jest jak Londyn, Monachium i jak te wszystkie... E, świat jest duży. Mamy tysiące miliarderów na świecie. Mamy dosłownie czterdzieści milionów milionerów. Można by zapełnić cały kraj samymi milionerami. Są firmy warte biliony dolarów, a ilości firm wartych miliardy dolarów nawet nie da się policzyć. Więc ilość pieniędzy, która jeszcze musi zostać zainwestowana w Bitcoin, gdy te instytucje, ludzie, podmioty zdadzą sobie sprawę, że Bitcoin jest numerem jeden jako potencjalna, bezpieczna przystań na świecie, zwłaszcza gdy system walut fiat się załamie. Nie można nawet pojąć.
Tak, procentowo już osiągnęliśmy największe zyski pod względem siły nabywczej. Odkąd zacząłem, bitcoin wzrósł z tysiąca dolarów do stu tysięcy dolarów amerykańskich, czyli sto dwadzieścia razy. Myślę, że tego nie powtórzymy, ale w wartościach bezwzględnych milion dolarów za bitcoin, trzy miliony dolarów za bitcoin.
Mogę się mylić, ale nadal widzę, że to się dzieje. Nie w przyszłym roku, nie w następnym, ale długoterminowo. I dlatego zmieniłem, pozwólcie, że zrobię zwrot, zmieniłem trochę swoje podejście.
Dlatego zmniejszyłem dźwignię w moim portfelu, realizując zyski z mojej transakcji, przenosząc te zyski z mojej przyszłości rozliczanej w bitcoinie z powrotem do bitcoina. Więc jeśli bitcoin pójdzie w górę, nadal będę zarabiał więcej. Wziąłem trochę zysków z altcoinów w ciągu ostatnich kilku lat z powrotem do bitcoina, więc zmniejszyłem ryzyko w ramach rynku kryptowalut. I tak dywersyfikuję się poza kryptowaluty, kupując inne aktywa poza kryptowalutami. Ale ogólnie mój fokus nadal jest na kryptowalutach. Ogólnie rzecz biorąc, to wciąż krypto, ale więcej bitcoin niż krypto. I tak dywersyfikuję, kupuję nieruchomości i inne rzeczy, tak.
Ale większość to wciąż krypto. Ale w miarę postępu oczywiście muszę zmniejszać dźwignię, oczywiście muszę zmniejszać ryzyko, ale wciąż wierzę, że najlepsze dopiero przed nami.
Wciąż wierzę, że zobaczymy miliony dolarów za bitcoina. To jest wniosek, który chcę, abyś stąd wyniósł. Krótkoterminowe i długoterminowe perspektywy mogą się różnić. Kiedy krótkoterminowo staje się bardzo ostrożny, długoterminowo nic się nie zmieniło. Więc naprawdę, naprawdę chciałem to powiedzieć, ponieważ jeśli bitcoin w przyszłości osiągnie milion dolarów, nie chcę, żeby ludzie mówili, dlaczego wtedy wziąłeś zyski z tej transakcji. Branie zysków jest zawsze świetne. W każdym razie daj mi znać, co o tym myślisz. I pamiętaj, zostawiam link do tego wideo w przypiętym komentarzu poniżej.
Kliknij ten film tysiąc osiemset jajek. Będziesz zaskoczony wynikiem i jak zawsze, jak zawsze, papa.